Komunikacja miejska w Trójmieście, a konkretniej w Gdyni i marna jej parodia w Lublinie. W Gdyni autobusy jeżdżą czyste i zadbane, natomiast w Lublinie wygląda to mniej więcej tak. W Gdyni nawet mniej popularne linie kursują z zadowalającą częstotliwością, a w weekendy kursy są regularne. Na przykład linia 25 przez cały dzień w tygodniu kursuje co 15-20 minut. W niedzielę linia 28 kursuje co pół godziny, podobnie jak 24. Tymczasem w Lublinie nie mamy takich luksusów. Autobusy w niedzielę kursują co godzinę, jakbyśmy żyli na jakiejś wsi, a nie w jednym z większych miast w Polsce. W XXI wieku mieszkańcy Lublina muszą czekać Bóg wie ile na autobus, podczas gdy w Gdyni transport działa sprawnie i zgodnie z potrzebami mieszkańców. Warto byłoby, aby przedstawiciele Lublina pojechali pociągiem do Gdyni i zapoznali się z tamtejszymi realiami. Póki co, Lublin wygląda jak podróbka komunikacji miejskiej.